Dzień dobry wszystkim i zachęcam do oglądania materiału na kanale Warszawskiego Boksu. Do rewanżowego starcia dojdzie 20 sierpnia w Arabii Saudyjskiej. Tymczasem legendarny ekspert bokserski spodziewa się powtórki z rozrywki, czyli wskazuje na zwycięstwo genialnego Ukraińca. Podał również rzeczowe argumenty, z którymi trudno się nie zgodzić. Dziennikarz twierdzi, że Usyk jest mistrzem w tym, co robi, zaś 32-letni Brytyjczyk nie opanuje wystarczająco wiele nowych elementów, współpracując z nowym trenerem, a już na pewno nie w takim stopniu, aby wpłynęły na obraz walki. Colin wspomina o błędnej strategii z pierwszego starcia. Była niedopracowana, bowiem AJ pozwolił sobie narzucić korzystne warunki dla Usyka. Dziennikarz zadaje sobie pytanie, dlaczego więc narożnik nie poinformował Brytyjczyka, aby zmienił styl walki? Jak się okazuje, Joshua i narożnik sądzili, że kontrolują walkę i wszystko zmierza w dobrym kierunku do zachowania pasów. Słowa AJ'a w Londynie. Przysięgam, że myślałem, że wyglądam tam jak Muhammad Ali. Przez całą walkę myślałem, że wygrywam. Nie winię nikogo, ale nie miałem wrażenia, że przegrywam walkę. Myślałem, że dobrze sobie radzimy. Colin zareagował na te słowa. Oglądałem to w telewizji, ale dla mnie Usyk wygrywał to komfortowo, a nie zaczął przyjmować kontroli po dziewiątej rundzie, jak wspomina Joshua. Czy sądzicie, że mistrz olimpijski i były mistrz świata w boksie zawodowym faktycznie mógł sądzić, że zrobił wystarczająco dużo, aby wygrać? Jestem ciekawy waszej opinii. Pozdrawiam.